Okej. Mamy Grand Prix. Um, śmiesznie było, ciekawie. <laughs> Wejdźmy na strategię, zobaczmy, bo jest jakiś deszczyk. Coś tam będzie, ale kurczę, to będzie tak oscylowało przy tym. Strasznie... Um, strasznie będzie oscylowało, że albo jest, albo nie ma. Dobra, wezmę dwa kółka mniej. Jak jest deszcz. Przyciśniemy na oponach. A co, oni tak tam zasuwają teraz? Mają nadal razy szesnaście. Kurczę, oni to pracują. No dobra, to lecę. Chyba nic więcej nie wymyślę. Tu wzięte, to wzięte. Zobaczymy, jak tam Hulk sobie poradzi. Fajnie, bo żeby zdobył punkty.
Well then,
Muszą nas wyprzedzić kiedyś.
it's the race we've all been waiting for. It's the Austrian Grand Prix.
<laughs> Ale wysoko startujemy. Czwarty rząd, piąty.
And it's lights out and away we go.
O, Porsche jak poszedł.
Copy.
Ten ma mediumy. Hulk jedyny na mediumach, wszyscy na softach. Ciekawe. Hulk się utrzymuje nadal. Porsche mnie zaskoczył, że tak dobrze mu idzie. A tu już Tsunoda czyha. O, bateria. Sorry. Bo nie ma. <laughs> No, lećmy. Hulk spada, czemu? Czy po prostu go wyprzedzili? Bo tak wyglądało, jakby spadał. Nie wiadomo jak. Jakby coś się stało. Has wysoko. O, zaraz będzie padać.
Lawson wyprzedza Hulka i odjeżdża daleko, daleko, daleko. Takie mam słabe bolid, miałem nie zdobywać punktów, a proszę. Jest i deszcz. No i zobaczmy.
Copy.
To tak ciężko stwierdzić, kiedy zjechać. Tak naprawdę. No chyba teraz. Ale nie wszyscy zjeżdżają. Dobre stopy. Lawson trochę spadł. Tutaj. Hasy zostały. No jestem ciekawy, czy to będzie dla nich na plus, czy na minus. Choć się zaraz dowiemy. Nie wiem, czy te opony muszą zostać do końca. Na pewno mają stack. No na minus i to duży minus chyba. Gdzie jest Lawson? Chociaż nie. W sumie dla Hulka to wyszło tak samo. A dla Magnussena chyba wyszło gorzej. Jeszcze D R S jest nadal aktywny. Jest ciekawe.
A co tu ktoś jeszcze jedzie na slickach, że tak wolno? Nie. To nie wiem. Porsche nie będzie się bronił w nieskończoność.
My bad, guys.
O, poślizg Porsche, e, Lawsona, sorry. Na trzecim.
Yeah, I f***ed up, sorry.
Hmm. No. Raz na tempo. No to już myślę, że może jechać na tempo. Lepsze opony. Nie wiem, to chyba do końca będziemy jechać. Puh. Tak się wydaje. Chociaż wiecie, to nasza prognoza tutaj, a to co się dzieje tu, to są dwie różne sprawy. No ale na razie jedziemy. Widzę, że Hulk dogania Porsche, niestety. No cóż, mają lepsze autko. <laughs> Też Porsche wcale tak nie zostaje w tyle.
And here we've got a yellow flag.
Verstappen? O to wyprzedzał już Alpiny. O, przednie skrzydło sobie uszkodził chyba. <laughs> No tak, no, zaraz do Lawsona nawet dojedzie Verstappen. Szybko. To też mu włączymy. Dobra. Zasuwaj. Patrzę cały czas tutaj na pogodę. Widzimy, że teraz będzie spadać, ale chyba nadal będą intery. Czy do końca, to nie wiem. To się przekonamy potem prawdopodobnie. Gdzie Hulk jaką ma stratę gigantyczną. O, Leclerc w boksie. Ło, przed Hulkiem jeszcze. Są nowe intery? Ha. To już paliwo odzyskaliśmy. Tam ci to mieli dużą przewagę, więc mogli sobie zmienić opony.
There's a yellow flag now.
Ja tu nie chcę zmieniać. O, Russell. Poślizg. <laughs> Możemy go zatrzymać, może Hulk zdobędzie punkty.
Lećmy. Dalej, jak tam pogoda? No utrzymuje się, o, spada teraz. Coś tu się zmienia?
Oh dear, oh dear, that's not a good stop.
O, Bottas stop zrobił. Ale na sliki ktoś zmienia? Hulk zjeżdża. Ciekawe. Na interim zmieniałem. O, średni stop. Coś tam nie poszło, ale nie był taki zły aż chyba. No my już wyprzedzamy tych wolniejszych kierowców. Porsche. Może i zmiana opon była dobrym pomysłem, ale już teraz to chyba nie ma sensu, chociaż Porsche mógłby zmienić. Ale stracił, to był przed Strollem. Hulk by był z przodu. Hulk jest wyprzedzany przez tych szybszych. No był niby. Jak ja zmienię, to będę... No właśnie, będę wyprzedzany. Tak, to na razie jest git. <laughs> Ale chyba będę i tak musiał zmienić. No zastanawiam się.
Mm, dwadzieścia sekund. Chyba nas nie złapie, to jedziemy. <laughs> Nie wiem, czy Lawson dojdzie do końca. To jest zagadka. Ma słabe te opony. No tam z tyłu wszyscy mają nowe. Ha. Go dogonią i wyprzedzą chyba. Patrząc na jego tendencję, to tak... No nie wiem, na styk. Niech jedzie na tempo chłopak. O, Porsche musiał ustąpić. Gdzie jest Porsche? Hulk jeszcze jest tam daleko. A co tu się stało? O! Silnik uszkodziłem. Jakim cudem? To jakaś awaria musiała być, bo on był w lepszym stanie. Ma to dwudzieste miejsce, chyba Lawson się załapie, Porsche ładnie, ale... Ale go wypchnął. <laughs> trzydzieści cztery procent silnik. No to coś tu się musiało stać u Porsche, bo to niemożliwe, no dobra. Eee, wydaje się, że tak do końca się utrzyma mniej więcej taka pogoda. Powinniśmy dojechać. Zobaczymy, jak z tym zużyciem opon będzie. Ten Ricardo to bardzo pomaga Porsche. Verstappen. Coś tam. A, job lokali. No, chyba nie dojedzie jeszcze Porsche. dziesięć kółek. Uuu. Grzeje się za bardzo silnik. Dobra, przeszło z powrotem na tamto. Jedziemy normalnie. Grzeją się za bardzo te opony teraz, jak widać. No już teraz pit stop to nie ma sensu za bardzo. dziesięć kółek.
No, Lawson powinien dojechać przed Gaslym, Porsche, pff, nie wiem. Chyba, chyba jednak nas dogoni tutaj. Hulk. Awaria silnika niestety. No tak czy inaczej cele sponsora wykonamy, najważniejsze. O, on też ma jakąś awarię. O, Norris ma krytyczną. U, dziwne rzeczy się dzieją, dużo, dużo awarii. <laughs> Norris odpada, przesuwamy się na jedenaste miejsce. No dobra, już za zimne opony widzę, to przełączamy na standard. No, Hulk nas nie może dogonić. Nas dogoni. No i będzie miał D R S. No ale nas wyprzedza finalnie. Dobra, dwunaste miejsce i tak nieźle, ale usterka. Ma ten problem, Porsche. Ale przed Strollem powinien dojechać. Ricardo ma dość poważną. Ciekawe, czy go Hulk wyprzedzi, bo jak tak, to będzie miał jeszcze punkt skubany.
pięć sekund aż to, pff, nie wiem, czy aż jest tak szybki. Ostatnie kółko. Przyspieszmy. O, Hulk. A jednak nie.
And Sainz crosses the line first.
Sainz wygrywa.
He's taken the win.
Norris odpadł. Lawson osiemnasty. Pourchaire dwunasty. Stroll za nami. Gdyby nie ci, ci szybsi kierowcy, to faktycznie jeden stop byłby najlepszą strategią.
Now, after the excitement of that race,
Um, myślę, że poszło nieźle, jak na nas. dwunaste, osiemnaste. Um, dzięki za dziś. Um, Haas blisko punktów. Szkoda, że im się nie udało, <laughs> bo czekam, aż nas wyprzedzą. E, nadal, może pod koniec sezonu. Także dzięki, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jest trochę kasy. Um, będzie dobrze.